Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony Alek, witam was w kolejnym odcinku z letnich zmagań widzów. Tym razem przenosimy się do Kuusamo, fińskie Kuusamo. Zielono nam. No i rusza Ski Jumper, rozpoczyna te zawody. Ski Jumper rozpoczyna skokiem właśnie takim. sto trzydzieści trzy i pół metra. No i zobaczymy, na ile to wystarczy. Fafi osiem osiem dziewięć. Można powiedzieć, że letni sezon nie idzie mu tak super, jak była zima. No na razie obejmie prowadzenie, też chyba nie, braknie mu. Przegrywa tutaj Ski Jumperem. Niewiele, ale przegrywa, choć dalej skoczył. Kuba Fan z numerem trzecim. Kuba Fan, on też tutaj chciałby jak najdalej latać i proszę zobaczyć, jaki ładny i daleki lot. Kuba Fan, bardzo podobał mi się ten skok, oby takich więcej. Adon Mystic. Adon Mystic już sunie nam po najeździe i wyjście z progu. Chyba nie najlepsze było to wyjście z progu, mogło być lepsze. Drugie miejsce będzie. sto pięćdziesiąt nota, jaka wysoka nota. Mm. Drugie miejsce Kuba Fan na prowadzeniu i skacze Mati sto dwadzieścia dwa z piorę-, piątym numerem startowym. Już wyszedł z progu, chyba za bardzo spóźnił i ten skok jest krótki. To jest ostatnie w tej chwili miejsce dla Matiego, choć nota bardzo wysoka, sto czterdzieści ponad punktów, ale to jest za mało. Wiatr tutaj naprawdę nam szaleje. Szarik sto dwa skacze, Szarik sto dwa, uwaga. No, starał się jak najdalej. Na ile to wystarczyło? Na trzecie miejsce w tej chwili. No i za chwilę już usiadł na belce, już się odepchnął Bloodgamer sześćdziesiąt dziewięć. Spójrzmy na jego skok. Oj, targało nim troszkę tych w powietrzu, ale skok jest nie najgorszy. Miejsce trzecie mimo wszystko. Ta osiemnaście i pół od Włocha, no troszkę za niska nota. No i zobaczymy, na ile to Bloodgamerowi wystarczy. Jakub Piekarski. Z numerem ósmym oczywiście Jakub Piekarski. Oj, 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 tak, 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 tak. To już wiemy wiele. To już wiemy wszystko. Jakub Piekarski spalił nam się dzisiaj. Ostatnie ósme miejsce, nota, no, poniżej oczekiwań. Zdzichu Wiadro. Zdzichu Wiadro też mu na razie nie idzie i widać, że nadal nie jest to forma z zimy, chociaż piąte dopiero miejsce na dziewięciu skaczących, to jest porażka dla niego. Trener Woźniak.
Trener Woźniak, uwaga, leci, leci, dobry lot. No i czy skoczy nam na trzecie miejsce? Nie, piąte, sto trzydzieści pięć i pół to za mało, żeby tutaj wyprzedzić Kuba Fana, Adona Mystika czy Bloodgamera sześćdziesiąt dziewięć, ani Szarika sto dwa. Sylwester Bimbofiołek. Sylwester, on tu powinien to raczej skoczyć, powinien być jeszcze dalszy skok, ale wszystko od not zależy. Drugie miejsce, choć noty niskie, to wskakuje na drugie miejsce, dwie dziesiąte przed Adonem Mystikiem. Limocy z dwunastym numerem. Limocy na razie tak w kratkę skacze, ale może dzisiaj znowu będzie dobry konkurs? Nie. Ależ za mocno położone na narty Limocy. jedenaste miejsce, przedostatni, tylko Jakub Piekarski gorszy. Wiesław Pytlas. I Wiesiu, ile Wiesiu skoczy, natomiast no Wiesiu króciutko niestety. Też daleko, jeju, jedenaste miejsce. No Kuba Fan tym skokiem tutaj naprawdę sporo zrobił. I Miras. No Miras też się nie może odbudować. Miras i tu jest znowu słaby skok Mirasa. Dwunaste miejsce Miras. No niestety to nie będzie dobra dzisiaj pozycja. Menel, reprezentant Afganistanu. Bardzo ciekawa reprezentacja, powiedziałbym. No i Menel skacze daleko. Dobry to jest skok na miejsce drugie, sto pięćdziesiąt przecinek pięć nota. No i wbija się na tej chwili podium. Darkness też daleko będzie, też widać, że oj, braknie. Wydawało mi się, że będzie troszkę dalej, a tu ósme miejsce, proszę bardzo. Zabraknie tutaj nam chyba Darknessa w drugiej serii dzisiaj, choć nie powiedziane. Maciek. Oj, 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 to już wyjście z progu nie było za dobre. I skok także nie był daleki. Dopiero trzynasta lokata dla Maćka. Iwanowski. Limocy się nie popisał. Zobaczymy, jak Iwanowski skoczy. Też wydaje mi się, że dzisiaj troszkę nie za bardzo wyglądał ten skok. I siedemnaste dopiero miejsce. Jeszcze gorzej od Limocego. No i czekamy na kolejnego Jędry. dziewiętnasty numer.
Jędry, no bardzo tutaj. No i piąte miejsce, proszę, wbił się jednak przed Bloodgamera. Pół punkta, więc tutaj chyba noty dały o sobie znać. Sepson. Dwudziesty numer startowy Sepsona i teraz uwaga, leci, leci, ile skoczy? Nie, to jest za krótko. Trzynasta dopiero lokata Sepsona. Hmm, kiepściuchno. T P. Po tym skoku chyba już będziemy mówić, kto awansował, czy Kuba, czy właśnie T P. Chyba Kuba jednak. Raczej, że Kuba. T P musi oczekiwać, co się będzie dalej działo. piętnasty jest w tej chwili. No więc tutaj Kuba Fan już awansował, a teraz czeka Menela, skacze Janusz Wietrzy Balkon. Janusz Wietrzy Balkon, uwaga, leci ładnie. Nie. To też jest zepsuty skok. jedenasta dopiero lokata, zaś Dzichu Wiadro ląduje. No i Domix. Czekamy na Domixa. Ile jest w stanie tutaj nam Domix skoczyć? Oj, będzie dobry skok. Myślę, że to jest na awans. No chyba nie jeszcze. Siódme miejsce w tej chwili. Tuż za Bloodgamerem razem z Szarikiem sto dwa. Na siódmym miejscu właśnie lądują. No i skacze Maryś. Maryś, uwaga, Maryś. Oj nie. Za bardzo statycznie w locie. Czternaste miejsce, Maryś. To nie jest dobry wynik. I Jabłuszko. Na razie chyba tylko jeden konkurs wyszedł Jabłuszko. Może będzie ich więcej teraz. Oby, bo chcemy oglądać go częściej. I proszę bardzo, Jabłuszko jak na zawołanie. sto trzydzieści siedem i pół. Chyba daje mu to w tej chwili awans. Więc, y, jest pewny drugiej serii. Kari czterdzieści cztery. Kari czterdzieści cztery też daleko będzie. I też ma awans, spokojnie. Trzecia lokata w tej chwili. Marcin Forneski. Też Marcin wydawało się, że po... On miał chyba dobry początek z tego co ja kojarzę, ale niestety troszkę przybladł ostatnio i ten skok wcale nie jest dobry. To jest dwunaste miejsce razem z Darknessem w tej chwili. Mogło być lepiej. Snajper. Oj, snajper tak samo. Bardzo krótki skok snajpera. Oj, oj, oj. Dwudzieste trzecie miejsce. O panie. O czym my tu rozmawiamy w ogóle? No i Daniel Groński. No Daniel, liczymy na twój daleki lot. I tu będzie skok daleki. O tak, to będzie miejsce pierwszej dwójce. Tak jest, sto pięćdziesiąt jeden przecinek siedem. Punkt zabrał mu tylko do Kubafana.
No i Gajor dziesięć z trzydziestym numerem. Zobaczymy, jak on tą sytuację przyjmie. Też dobry skok. sto trzydzieści sześć i pół, ósme miejsce. Skakuje przed właśnie Jędrego. No i następny Mateusz Sport. Mateusz też ostatnio w miarę dobra dyspozycja. I skok. No chyba nie na awans jeszcze. Trzynaste miejsce. Chyba jeszcze brakuje mu tu do awansu. Master Łukasz. Zobaczymy, jak pokaże się Master Łukasz. To jest Suazi, nie zapominajmy. Suazi. Suazi, ile skoczy? Oj, ładnym stylu daleki skok. Skakuje nam na siódme miejsce. Tuż za Adona Mystika. Maurycy. Coraz bliżej zbliżamy się do tych najlepszych, więc będą chyba coraz lepsze skoki. Maurycy jednak spóźnione wyjście z progu, z tego co ja widziałem. I to jest króciutki lot. Dwudziesta siódma dopiero lokata Ma- Maurycego. To chyba przekreśla jego szansę dzisiaj na drugą serię. Tak mi się wydaje. Kliks. Ale Kliksowi się chyba uda do drugiej serii awansować i to na spokojnie. Czwarte miejsce Kliks razem z Karim. I następny na liście jest Dravex. Dravex, no na razie tak średnio, ale przecież wiemy, że jego stać na dalekie skoki, co udowadnia tym. I wskakuje nam na drugie miejsce o jedną dziesiątą przed Danielem Grońskim. No i następny jest Mati Kazachstan. I Mati, Mati, Mati. Też daleki lot. I też dziesiąte miejsce teraz. Razem z Jabłuszką. Nadal Kuba Fan prowadzi. I skacze Kapi. Oj nie, oj nie, to nie mogło wypalić. Choć awans powinien z tego być. Dziesiąte miejsce, myślę, że awans ma spokojnie, oczywiście. No i wędzony boczek z grilla. Oj, tu braknie. Tu nam braknie na pewno. To jest pewne. Dwudzieste piąte miejsce w tej chwili. Razem z Marysiem. No to jest za mało. Na chwilę obecną oczywiście. Bogdan Sobala.
Wyjście z progu nienaganne, Bogdan Sobala i skok także dobry. Będzie miejsce w pierwszej dziesiątce, jest dziewiąta lokata. Może być zadowolony. Hackelberg. Hackelberg, Łotysz oczywiście. I zobaczmy, to nie są loty, ale skocznia dosyć duża. No i tak sobie, szesnaste miejsce, to nie jest szczyt jego marzeń na pewno. I Andrzej YouTuba. Andrzej YouTuba, no taki niespokojny ten lot. Oj, to chyba nie jest awans. Nie ma awansu pewnego. dwudzieste czwarte dopiero miejsce Andrzej YouTuba. To jest kiepsko, bardzo kiepsko. Różne gry skacze. No, mamy jeszcze trochę tych skoczków, nie zapominajmy. I różne gry chyba skoczy tyle, ile powinien. Oj tak. Chyba. Miejsce osiemnaste, chyba ma awans z tego co wynika. Za Bloodgamerem tuż, tuż. No i Mystic. Mystic też się nam wbił tutaj do dziesiątki generalnej, ale czy jest w stanie tutaj dzisiaj dobrze skoczyć? Tak. Będzie blisko, powinien być na miejscu czwartym. Proszę bardzo, Mystic skakuje bardzo blisko podium, no. Może zawalczyć tej drugiej serii, niepowiedziane. Przebrzydły rogacz. Oj, przebrzydły rogacz dzisiaj odpadnie. czterdzieste trzecie, przedostatnie miejsce. No, żal, ale co zrobimy? No, nic. Water. Oj, Water też się nam spalił i to w kolejnym zresztą konkursie. Wielka szkoda zawodnika, no ale ten puchar rządzi się swoimi prawami i niestety Water na razie zawiódł. Czekamy na kolejnych. Michał zero siedem. Jeszcze chyba pięciu albo sześciu ich zostało. Oj, Michał zero siedem jakby troszkę ten skok spóźniony, ale ciągnął do samego końca i wyciągnął piętnaste miejsce, które daje mu spokojnie awans. Emil Solecki. No wiaterek lekki pod narty, może się zmienić to z tyłu wiatr, więc niech skaczą szybko, bo za chwilę może zrobić się niewesoło. Emil Solecki podobnie jak Michał zero siedem, ale skakuje na dwunaste miejsce, jednak będzie wyżej od Michała zero siedem. No i następny na liście życzeń Real Tobi. No stracił trochę dystans.
W poprzednim konkursie, ale czego nie można nadrobić w tym. Skok dobry, ale na dwunaste miejsce. Nie mogą się wbić tutaj do dziesiątki. A Kuba Fan dalej prowadzi. Rox V B dwanaście siedzi w basenie. Oto tego skoku jestem bardzo ciekaw. I ile będzie Rox V B? Daleko i powinny być wysokie oceny. Piąta lokata, brawo. Zrobił swoje. Musi teraz czekać, jak odpowie Peca i Ksawer, bo tylko ta dwójka została już i będziemy wszystko wiedzieć. Pierwszy Peca, Peca, oj, tu będzie dobry skok, tu będzie dobry skok. Nie, czyżby nie było go w drugiej serii? Będzie dwudzieste trzecie miejsce. No i ostatni Ksawer został na liście i będziemy mieć już jasność. Ksawer, oj, to nie wygląda za dobrze, Ksawer. Braknie, nie, dwudzieste ósme miejsce, Ksawer na drugą serię się zakwalifikował, ale minimalnie dwudzieste ósme miejsce, niewiele brakło. Znowu mamy na trzydziestym miejscu dwóch. Hmm. Ale po pierwszej serii mamy turbo niespodziankę, bo zawodnik, który startował z trzecim numerem, prowadzi, jest to Kuba Fan. Na drugim miejscu Drawek, trzeci Daniel Groński, czwarty Mystic, piąty Rox V B dwanaście siedzi w basenie. Dalej, y, Menel, szósty, siódmy Kari czterdzieści cztery razem z Kliksem, dziewiąty Sylwester Bimbofiołek, dziesiątkę zamyka Adon Mystic. No i na trzech ostatnich miejscach, które dają awans, trener Woźniak, Darkness i Marcin Forneski. No Zdzichu Wiadro, trzydziesty trzeci, Janusz Wietrzy Balkon, Pseudopolski Ziom, trzydzieste czwarte miejsce. No na ostatnich miejscach Iwanowski, Przebrzydły Rogacz i Jakub Piekarski. No trudno się mówi. I lecimy z drugą serią, rozpoczynają Darkness oczywiście jako pierwszy, sto trzydzieści cztery i pół w pierwszej. No ale za chwilę przecież będziemy oglądać Ksawera, czyli lidera całego cyklu. No nie skoczył Ksawer za dobrze w pierwszej serii. No zobaczymy, czy w drugiej mu się uda. Darkness na razie prowadzenie. No i musi spojrzeć, jak odpowie na to Marcin Forneski. Też chyba będzie dobry skok, choć nie powiedziane. Nie, to jest króciutki skok Marcina. sto trzydzieści trzy i druga lokata jak na razie. Trener Woźniak. Też bardzo niskim numerem startowym. Trener Woźniak, ale ma szansę to dzisiaj poprawić. Drugi skok wystarczy dobry. I jest dobry skok, powinien objąć prowadzenie. Obejmuje o jeden i cztery dziesiąte punktu. No i teraz Ksawer. No popatrzmy na Ksawera, co on nam tu wyczyni w drugiej serii. Czy skoczy na możliwości swoje, czy jeszcze bardziej się pogrąży? Chyba się pogrążył w drugiej serii. Trzecie miejsce, ajajaj, Ksawer, to nie jest twój konkurs, widać to dzisiaj. Mateusz Sport.
No i Mateusz Sport zrobi swoje raczej, choć nie będzie prowadzenia z tego. Będzie drugie miejsce, przegra z trenerem Woźniakiem. No i Szarik sto dwa. Kolejne punkty mogą dzisiaj być, wystarczy oddać dobry skok i będzie dobrze Szarik. Ale skok jest znowu słaby w drugiej serii. Piąte miejsce za Ksawerem, mimo wszystko cztery dziesiąte przed Marcinem Forneskim, więc punkt dzisiaj ugrał. Domix. Domix. Oj, czy to będzie prowadzenie? Nie. Zabraknie do prowadzenia. Piąta lokata, też za Ksawerem. Proszę bardzo, jak tu się zaczyna robić ciekawie. I różne gry. Też dosyć wysoki numer startowy, a dopiero dwudzieste czwarte miejsce. No to mi tu sensacją świeży. Różne gry, dobrze. Prowadzenie sto trzydzieści sześć i pół starczyło w zupełności. dwa i jedna dziesiąta punktu przed trenerem Woźniakiem. No i Peca także nie za bardzo skoczył w tej pierwszej serii. Jak w drugiej? Czy będzie lepszy od Ksawera? Oj tak, będzie. Coś tam odrobi do niego. sto trzydzieści osiem metrów. Zobaczymy ile. I Bloodgamer sześćdziesiąt dziewięć, dwudziesta druga lokata. Oj, to wyjście z progu nie za bardzo mi się podoba. I skok na miejsce siódme. No za Ksawerem ląduje. Jedną dziesiątą Bloodgamer. Znowu druga seria zepsuta. Hackelberg. Hackelberg, Hackelberg. Ależ wysoko leciał, ale coś spadł. Na drugie miejsce razem z różne gry Peca nadal prowadzi i odrabia kolejne punkty do Ksawera. Jędry. Jędry, uwaga, Jędry. Bardzo wysoka parabola lotu i także daleki lot, ale też na drugie miejsce dwa punkty jeszcze za Pecą. No Peca ładnie tutaj skoczył w drugiej serii. No i Gajor dziesięć. Oj nie, Gajor tutaj się chyba nie będzie dzisiaj liczył. I chyba dał Marcinowi Forneskim punkty. jedenaste miejsce? Nie, to jeszcze za daleko. <laughs> Jeszcze za daleko, sześćdziesiątych. No. I Michał zero siedem. No, czekamy na jego skok. On jest do wszystkiego zdolny. Ale nie dzisiaj. No, dzisiaj coś taki słabszy będzie występ. Szóste miejsce w tej chwili razem z Mateuszem Sportem. No, a Peca się przebija dalej. Jabłuszko.
O, Jabłuszko chyba idzie na prowadzenie. Tak jest. Powinno być prowadzenie i dokładnie tak jest. jeden i jedna dziesiąta punktu Jabłuszko. Gratulacje. No i Mati. Pierwszy z tej dwójki Kazachów. I Mati, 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 Mati. Braknie tutaj szóste miejsce. No, nie mogą się wbić tutaj nawet na trzecie miejsce. No i Kapi. Czternaste miejsce po pierwszej serii. Ma szansę się poprawić. Wystarczy dobre wyjście z progu, które jest. Dobry lot w drugiej fazie i bardzo dobre lądowanie, dobre oceny i obejmuje prowadzenie jedną dziesiątą punktu? Nie, przepraszam. Tak. Jedną dziesiątą punktu przed Jabłuszko. Niewiarygodna sytuacja. Emil Solecki. O, on też tutaj może odrobić co nieco. I także daleki skok, proszę. Ale na trzecie miejsce, mimo wszystko przed Pecą. Jakieś tam punkty odrobili. No i Real Tobi. Bardzo liczy się ten zawodnik w klasyfikacji, więc uwaga. To też musi być daleki lot, ale nie jest taki daleki, jak myśleliśmy. Piąte miejsce za Pecą ląduje. Więc tutaj nic nie uzyskał. No i Master Łukasz. Zbliżamy się do najlepszej dziesiątki już. I uwaga, Master Łukasz skacze krótko. To jest za krótko, żeby się dzisiaj liczyć. Trzynaste dopiero miejsce. No cóż tutaj więcej powiem. Nic. Bogdan Sobala. I Bogdan Sobala. Ależ odpalił rakietę. sto czterdzieści i pół metra, najdłuższa odległość. I pierwszy przekracza notę trzystu punktów. trzysta pięć przecinek trzy dokładnie. Adon Mystic, dziesiąte miejsce po pierwszej serii. Musi wznieść się na wyżyny, jeżeli chce stanąć dzisiaj na podium albo utrzymać to miejsce w dziesiątce. Czy jest w stanie? Nie jest w stanie tego zrobić. Spadnie dosyć sporo. Ósme w tej chwili miejsce Adona Mystika. Mimo wszystko kolejne punkty do jego konta są wpisane. Sylwester Bimbo Fiołek, również niezbyt wysoki numer startowy, jedenastym przeskakał numerem. I zobaczymy, jak tutaj druga seria. Nie wygląda to obiecująco, bo widzimy wyjście z progu było kiepskie, lot też nie za dobry, noty dobre, ale co z tego, jak metrów nie ma. I dziewiętnaste miejsce dopiero Sylwestra Bimbo Fiołka. No i następny Kari czterdzieści cztery, on jest z połowy stawki, więc to już jest zawodnik z tej chyba lepszej połowy, trzeba sobie rzec. I Kari też krótko, to też nie jest daleki lot, ale jedenaste miejsce, jaka różnica. No i Kliks. Kliksa kojarzę z, z kanału oczywiście bardzo dobrze.
No i Kliks, uwaga, Kliks. Dobry skok Kliksa. Może nie na prowadzenie, ale czwarte miejsce ląduje za Bogdanem Sobalą, Kapim i Jabłuszko. Na czwartym miejscu siedemdziesiąt punktu to przegrał. No i Menel, Afganistan, ma szansę na życiowy sukces. No ale czy wykorzysta tą szansę? Nie. Bardzo krótko, siedemnaste dopiero miejsce. To nie jest skok na poziomie jego. Rox V B dwanaście siedzi w basenie. No tym skokiem żyją teraz wszyscy. Oj, chyba nie. Albo i tak. Będzie przed Pecą? Będzie, jest drugie miejsce, proszę bardzo. Jak Rox V B dwanaście siedzi w basenie, wskakuje nam tutaj do czołóweczki. No i Mystic. Mystic czwarte miejsce po pierwszej serii. O, ho, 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 to, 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 to. Chyba bez punktów dzisiaj kolega zostanie. dwudzieste ósme miejsce, tak jest. Więc się doczekał Marcin Forneski, wybawiciela. I Daniel Groński, trzeci po pierwszej serii. To też może być dobry konkurs dla niego. Jak tylko powstrzyma się... Nie, to nie będzie dzisiaj podium. Dziewiąte miejsce. Mimo wszystko, no dobry występ. Na pewno chciałoby się stanąć na podium, no ale na pewno Bogdan Sobala już na nim jest. I Dravex. Uwaga. Czy mi się zdaje, czy za wcześnie wyszedł z progu Dravex? Chyba tak. Albo nie chyba, na pewno. Dwunaste miejsce Dravexa. Więc Rox V B dwanaście siedzi w basenie również na podium. No i kończy wszystko Kuba Fan. Czy on to wytrzyma? Jestem bardzo ciekaw. Nie, on tego nie wytrzymał. I teraz walczy o punkta. Czy on nie zdobędzie punkta? Zdobędzie! dwudzieste szóste miejsce Kuba Fan. Zdobywa pierwsze punkty w tym sezonie, w tym letniej Grand Prix, ale wygrywa ten cały konkurs Bogdan Sobala. To jest dosyć spora niespodzianka. Na drugim miejscu Rox V B dwanaście siedzi w basenie, sporo odrabia tutaj do tych najlepszych. Kapi na trzecim miejscu, czwarty kończy Jabłuszko, piąty Kliks, szósty Emil Solecki, siódmy Peca, bardzo dobry występ w lidze lidera. Ósmy Real Tobi, też nie najgorzej, dziewiąty Daniel Groński, dziesiątkę zamyka Jędry, lider Pucharu Widzów, czyli letnich zmagań widzów na dwudziestym trzecim miejscu dopiero. No to może się okazać, że coś tutaj nie wypali. Bez punktów dzisiaj Mystic był pechowcem. Na dwóch, na trzech ostatnich miejscach Gajor dziesięć, Szarik sto dwa i Marcin Forneski. Oczywiście miejscach, na których były rozdawane punkty. Popatrzmy na klasyfikację. Mamy nowego lidera. Rox V B dwanaście siedzi w basenie, jest nowym liderem. Dokładnie o osiem punktów wyprzedza Ksawera. No Ksawer, straciłeś koszulkę, ale myślę, że i tak, jak na debiutancki sezon, Jest dobrze. No i wszystkim życzę oczywiście wszystkiego najlepszego w najlepszych następnych konkursach. No ale dzisiaj, Ksawer, musisz uznać wyższość. Roch V B dwanaście siedzi w basenie, mistrza od y, robienia ników, bo naprawdę ten nick jest genialny. Odezwij się w komentarzu, bo naprawdę jestem ciekaw, y, jestem ciekaw, jak wpadłeś na taki zajebisty nick. Więc Ksawer drugi, trzeci Peca też już niewiele traci. Dalej Bogdan Sobala na czwartym miejscu, piąty Real Tobi, szósty Emil Solecki, siódmy Michał zero siedem, ósmy Kapi, dziewiąty Różne Gry razem z Waterem, który no troszkę nam padł w ostatnim czasie. Co tu wygląda dalej? E, jak to wygląda właśnie dalej? Gdzie mamy... Mm, zjedźmy na sam dół. Dwóch jeszcze tylko nie punktowało, jest to Fafi osiem osiem dziewięć i Ski Jumper. Kuba Fan ma w tej chwili osiem punktów. Aha, czyli on punktował już. To wybaczcie mi. Myślałem, że pierwsze punkty miał, a tu nie. Mati sto dwadzieścia dwa, przed, przedostatni, Szarik sto dwa, Jakub Piekarski, Zdzichu Wiadro, Limocy. No i Bloodgamer chyba Limocego dzisiaj wyprzedził, bo dwadzieścia osiem punktów ma Bloodgamer. Troszkę się tej wpiął w górę, ale to nie jest za dużo. Ja w tym momencie dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapie w górę i widzimy się już przy następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. Hej!